Any idea what the 18 means?
Uh-uh.
Witam w kolejnym odcinku Popkulturalnej Prasówki. W tym materiale rekomendacyjnym skupię się na nieco niedocenionym serialu Silo. Nie mówiłem jeszcze tutaj nigdy o serialu Raised by Wolves, który z fascynującego pierwszego sezonu przemienił się w średni sezon drugi. Jeżeli umknął wam wizualny 80sowy vibe tego serialu, który został zapożyczony z rodzimego na Srebrnym Globie Żuławskiego, to zwróćcie uwagę na obie produkcje. To jednak nie jedyna perła zimnofalowego sci-fi z Polski, na kanwie którego zachodnia produkcja zbudowała ambience swojego settingu. Doskonałym tego przykładem jest właśnie seria Silo. Pierwsze, co się ciśnie na usta, to oczywiście seksmisja, ale to nie tylko ten jeden trop. Zwróćcie uwagę na mniej popularną postapo dystopię o bardziej wisielczym nastroju. Mowa o Obi, Oba, The End of Civilization. Film, w którym Jerzy Stuhr również grał pierwsze skrzypce. Kiedy ogląda się pierwszy i drugi sezon Silo, a także doda się podobną refleksję na temat Raised by Wolves, można odnieść wrażenie, że polska zimnofalowa kinematografia science fiction stała się dla zachodnich wzorców sci-fi nie tylko wyznacznikiem wytrawnej szarości klimatu dołującego sci-fi zimnej wojny, ale też wykładnią tkania narracji w historiach osadzonych w tego rodzaju smutnych okolicznościach. Silo porusza temat skażonego świata z perspektywy ogromnego schronu, który jest w stanie pomieścić ponad 10 tysięcy ludzi.
Oczywiście wszystkim nam Polakom od razu kojarzy się to z seksmisją, ponieważ w Silo, co prawda bohaterzy obu płci żyją wewnątrz zarządzanego totalitarnie społeczeństwa, w którym, uwaga spoiler, jednym z cichych elementów represji jest nieumożliwianie reprodukcji potomkom rebeliantów, o których nikt już właściwie nie pamięta. Obi Oba, koniec cywilizacji, było w mojej opinii inspiracją do stworzenia mitologii założycielskiej w tym amerykańskim serialu, o którym mowa w dzisiejszym odcinku. To są jednak jedynie inspiracje, a nie kserokopie i bezmyślne naśladownictwo czy sprzedawanie tego samego produktu w innym opakowaniu kolejnym pokoleniom. Serial zdaje się budować na kanwie wspomnianych idei swoje własne narracje i pomysły. Serial Silo powstał na bazie krótkiego opowiadania Wool i follow-upu w formie trylogii powieści. Autorem tekstu źródłowego jest Hugh Howey, pisarz, a pierwsze opowiadanie zostało wypuszczone w 2011 roku. Oznacza to, że rok po wydaniu Fallout New Vegas, czyli właściwie jedynego naprawdę dobrego Fallouta, jaki wyszedł w formacie First Person Perspective. Inspiracja Vault-Tec jest widoczna za sprawą gadżetów i komputerów. Zwróćcie uwagę na czcionkę i design. Wizualnie jednak szczególnie w serialu za sprawą przypruszonych sepią barw i retro beton brud klimatu. Te wykładziny z filcu naprawdę robią robotę i potrafią przypomnieć nam o czasach, w których się wychowywaliśmy. Innymi słowy, Silo to fanserwis dla ultrasów postapo, ale nie tylko. Silo jest unikalną marką samą w sobie. Z początku nie wiemy, czy nie mamy do czynienia z socjologicznym eksperymentem. Serial rozwiewa te wątpliwości dopiero pod koniec pierwszego sezonu. Kiedy w pierwszym możemy przyłapać scenarzystów na mającej poszerzyć grono odbiorców obyczajowej dłużyźnie, to drugi sezon to już akcja, która gęstnieje i idzie wartko spiralą w górę. W drugim sezonie mnożą się kolejne tajemnice w mytosie silosów, wątki i nieoczywiste plot twisty. Serial daje dziwną perspektywę. Jeszcze raz powtarzam, że powiem coś, co może wam popsuć odbiór, jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego postapokaliptycznego cymesu. Silo to dla mnie coś nowego w formacie postapo. To socjologiczne postapo i dziwne konkluzje płyną po obejrzeniu drugiego sezonu. W myśl tego, co chce przekazać Hugh Howey, a scenarzyści dodatkowo to jeszcze uwypuklają, do buntu pcha i gotuje nas atawizm.
W tych ciężkich warunkach i czasach, w jakie wtłacza bohaterów setting, ta stoicka, apollińska i prospołeczna postawa, a nawet czysty konformizm są bardziej cennymi cechami dla przetrwania ludzkości niźli odruchy obywatelskiego nieposłuszeństwa. Nie zrozumcie mnie jednak źle, bo konkluzji jest niemal tyle, ile wątków. Tymczasowy burmistrz tego konkretnego silosu, tak, jest ich więcej, będący totalnym fanatykiem tej świeckiej religii założycielskiej schronu, przestaje być zelotą, kiedy poznaje prawdę. Postanawia wyjść na powierzchnię i popełnić samobójstwo. Czuje się oszukany przez swoje poświęcenie ideą założycieli i chce umrzeć na własnych zasadach. W ogóle to niebywała wirtuozeria w krytyce władzy i ludzi piastujących kluczowe stanowiska. Niektórym z was może to przypomnieć pewnego tlenionego facecika, który realizuje partykularne interesy pod płaszczykiem swojego wysokiego stanowiska niczym podrzędny afrykański kacyk czy satrapa. Kiedy burmistrz Silosu dowiaduje się, że ideologia ochrony mas przeciwko zbuntowanym jednostkom nie oznacza wcale protekcji ze strony założycieli, w mig dostaje szajby, kiedy zdaje sobie sprawę, że coś znajduje się wyżej w układzie pokarmowym. Swoją drogą trzeba zwrócić uwagę na to, że burmistrz po prostu trzyma w ręce katechizm postępowania w takich sytuacjach. No, wydany niemalże jak Biblia, co jest takim, no jest to jakby nowy dekalog, tak? Dekalog ludzkości żyjącej w silosach. To tak na osłodę tej chłodnej krytyki destruktywnego, wręcz dionizyjskiego buntu tłuszczy z dołów, na którą zresztą w podręczniku trzymania za mordę trzeba zwalać wszystkie niepowodzenia. Hugh Howey naprawdę zaskakuje. Ponadto udostępnił swoje uniwersum autorom fanfiction, którzy z tego co zrozumiałem mogli na swoich powieściach zarabiać. Niektórzy z nich odnieśli spore sukcesy, choć nie przebili samego autora pierwowzoru. Wszystko to za sprawą Kindle Worlds. Niezłe posunięcie, prawda? Można zrobić sugestywne, zachwycające egzotyką i rozmachem postapo bez guli, westernu, Nuka-Coli i supermutantów. Szczerze powiedziawszy, to myślałem, że nic nowego w postapo nie da się już powiedzieć i dla oryginalności należy przenieść akcję na Marsa, tak jak zrobiono to w Technomancer. Tak na marginesie pamiętam, jak Michał, który czasem rozmawia ze mną również w tym podcaście, powiedział, że gatunek postapo zapewne zapadnie się pod własnym ciężarem i braku kreatywności i sztampy, a tu okazuje się, że jednak nie, że jednak można sięgnąć po trochę starsze tropy, trochę starsze tematy, tak jak wspomniane właśnie polskie evergreeny Obi Oba i Sex i na ich kanwie zrobić coś własnego, interesującego. Swoją drogą Silos ma trochę dystopijny vibe pierwszego miasta w obrębie wspomnianej wcześniej gry Technomancer. To wszystko na dziś. Polecam obejrzeć Silo. Trwają prace nad trzecim sezonem, a zakontraktowane są 4. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pozdro!